Jak długo trwa zmiana nawyków żywieniowych? Jak długo trzeba czekać na to, żeby wreszcie zauważyć rezultaty? Odpowiedź jest banalnie prosta. Tak długo, jak będziesz powtarzać ten nawyk, czyli w momencie, kiedy ktoś chce nagle stać się spokojniejszą osobą, to czy będzie miało znaczenie to, że on nagle wyjedzie w góry, na wyspę bezludną, nie będzie miał z nikim kontaktu i po 2 tygodniach stwierdzi, że już zmienił nawyk reagowania na różnego rodzaju impulsy i oto teraz już jest oazą spokoju? Wątpię w to i tak samo wątpię w to, jak osoba, która chce zmienić nawyki żywieniowe, przez pryzmat na przykład kwarantanny nie spotyka się na imprezy towarzyskie, nie odwiedza aż tak często babci, bo się martwi, boi i nie będzie mieć tego wyzwalacza w postaci ulubionego ciasta czy słodyczy, które zawsze są u babci. Kwestią zmiany nawyków żywieniowych będzie częstotliwość wykonywania tej zmiany i ugruntowania sobie, że oto ta zmiana staje się dla ciebie atrakcyjna. Ona daje ci po prostu korzyści. I teraz zastanów się, w jaki sposób twoje nawyki żywieniowe są zmieniane. Jak często podchodzisz do tej zmiany nawyków żywieniowych w taki sposób, że zanim tak naprawdę na dobre zaczniesz przeobrażać w praktykę te twoje zmiany, które sobie wykreowałaś, to mija kolejny okres czasu i zbyt dużo i zbyt długo, zbyt intensywnie myślisz o tej zmianie. W sensie próbujesz wykreować sobie wyimaginowany, nieznaczący w ogóle plan dla twojego życia. Ponieważ wyobraźmy sobie taką sytuację, abstrahując na chwilę od jedzenia, abstrahując od odchudzania. Jest student, który chce zacząć się uczyć do egzaminu. I oto ten egzamin za 2 tygodnie ma ujrzeć światło dzienne, naprawdę sporo materiału, więc na 14 dni przed ten student zaczyna swoją, jak zwykle, co półroczną przeprawę z tym, że dobra, już zaczynam się za chwilę uczyć, ale najpierw i zaczyna się cała po prostu batalia myśli, która ma na celu zrobić wszystko, żeby nie skonfrontować się wreszcie z tym czynem, jakim jest po prostu praktyka, jakim jest nauka. I zaczyna sprzątać. Najpierw pokój, później kuchnię, później łazienkę. Zaczyna analizować swoje notatki. Z jednej strony mam notatki na komputerze, ale z drugiej strony co rusz czytam o tym, że uczenie się na ekranie, zwłaszcza przed snem, zaburzenia melatoniny. Jeszcze mówi się nieraz o tym, żeby nie uczyć się w łóżku, bo w łóżku się śpi, więc ten nawyk nie do końca, bo raz mózg tutaj odpoczywa, raz mózg uczy się, w końcu wariuje. Więc może lepiej byłoby, żeby najpierw dowiedzieć się, czy jest jakaś biblioteka otwarta, w której mimo wszystko Przez pryzmat kwarantanny można po prostu na odległość sobie siąść z dala od innych ludzi i czytać wydrukowane notatki. Więc teraz szukam ksero w moim mieście, które zapewni mi takie ładne notatki. No dobra, mija kolejny dzień. Ja do tego ksero. Straciłem 2 godziny, no bo autobusem w jedną stronę, kolejka do ksero, czekanie, jak te notatki się wreszcie wydrukują, powrót do domu, jest godzina 14, jestem zmęczony, za dużo analizowania. Więc jem obiad, zdrzemnę się i siadam. Dosłownie od razu pierwsze co robię to zimny prysznic, kawka i cisnę. Idę spać, po dwugodzinnej drzemce sięgam po social media w moim telefonie, scrolluję Facebooka, scrolluję Instagram, scrolluję YouTube, scrolluję Twitter i okazuje się, że dzisiaj, właśnie dzisiaj wieczorem pojawia się konferencja, na której bardzo mi zależało. Jest ona bezpłatna, dużo fajnego się dowiem, więc od jutra. Od jutra na pewno cisnę. I domyślasz się, jak to wygląda. Domyślasz się, że w momencie, kiedy już ten dzień nastąpi, to w momencie robienia kawy nagle student sobie może przypomnieć o tym, że nie ma kolorowych markerów, który będzie używał do tego, żeby zaznaczać tekst. I tak będziemy czekać na ten idealny moment, który może nie nadejść. I tak samo wygląda kwestia odchudzania. W momencie, kiedy ty kreujesz sobie, wiesz, ten taki najlepszy moment na to, żeby oto wreszcie zacząć. Ja pamiętam, że marzec albo ewentualnie ten okres po świętach Wielkiej Nocy to był spoko okres, no bo nie było aż tak dużo imprez okolicznościowych. Mogłem sobie pozwolić na to, żeby gdzieś tam nie wychodzić z domu za bardzo, bo ta pogoda jeszcze taka raz ciepło, raz zimno, trochę wietrznie, trochę deszczowo, na spokojnie. Natomiast z drugiej strony, nauczony doświadczeniem wiem, że ta szansa, nawet jeżeli nie pojawia się gdzieś tam w towarzystwie, na grillu czy na imprezie okolicznościowej, pojawia się u mnie w domu, u mnie w głowie, ponieważ w pewnym momencie mam ochotę zjeść coś słodkiego, w pewnym momencie przypomina mi się jakaś przykra sytuacja z mojego życia i nie wiem, w jaki sposób zareagować. W pewnym momencie zaczynam oglądać telewizję i pojawia się kolejna informacja, która dołuje mnie, bo nie wiem, kiedy sytuacja na świecie się zmieni. I znowu próbuję w jakiś sposób zareagować. Jak mógłbym zareagować? Biegać? Pójść na siłownię? Na siłownię nie mogę. Mogę biegać? Mogę, ale nasz mózg nauczony jest najłatwiejszej drogi do tego, żeby rozładować emocje. My jesteśmy zaprogramowani w taki sposób, żeby niezbyt intensywnie myśleć, żeby pójść łatwizną, tylko po to, żeby dać sobie nagrodę. Nagrodą byłoby w dłuższym rozrachunku na pewno lepszą bieganie, bo o wiele więcej korzyści bym z tego miał. Po pierwsze, nie miałbym wyrzutów sumienia z objadania się, nie miałbym kolejnej refleksji, że kiedy ja wreszcie zmienię swoje nawyki żywieniowe, jak ja pod wpływem złości, stresu, smutku zaczynam jeść.
Na pewno bym może spalił trochę kilokalorii, poczułbym się lepiej, bo wyrzut endorfin. Natomiast ten proces jest dla mnie trudniejszy. O wiele łatwiejsze będzie albo pójście spać, jeżeli podczas stresu ty w ten sposób reagujesz, czyli pójściem spać, albo sięgnięciem po jakąś przekąskę. Nie muszą to być słodycze. Mogą to być przekąski słone, może to być fast food, po prostu mogę sobie zamówić pizzę. Więc w ten sposób łatwiej będzie mi działać. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że zawsze, ale to zawsze osoba, która nie uświadomi sobie tego, że najlepszy motyw na to, żeby zmienić nawyki żywieniowe, to jest po prostu działanie i zmiana już teraz, tu, w tym momencie myślenia, to będzie klucz. To będzie klucz do tego, żeby praktykować, żeby w momencie, kiedy konfrontuję się z nie do końca dla mnie wygodnym doświadczeniem, czyli właśnie jestem wkurzony i zaczynam myśleć o tym, że najchętniej bym sięgnął po paczkę chipsów i po piwko, zaczynam analizować, co mógłbym zrobić. Czy może gorąca kąpiel, czy może zadzwonię do bliskiej mi osoby, przegadam to, czy może wyjdę na spacer z psem ze słuchawkami na uszach. Praktyka. To będzie dla Ciebie najważniejsze. Więc nie kreuj sobie takiego idealnego momentu, w którym to już wszyscy dookoła będą po prostu trzymać kciuki za Ciebie. Ty jesteś najważniejsza, ty jesteś pępkiem świata i po prostu wszyscy mają ci się kłaniać, wszyscy mają czekać na to, że ty teraz jesteś na diecie. Wszystkie spotkania i imprezy okolicznościowe mają być fit, nie ma być alkoholu i wszyscy czekamy na rezultaty, bo wszystkim zależy na tym, żebyś ty miał rezultaty. Życie tak nie działa. Życie jest niestety bardzo niewygodne, jeżeli myślisz, że świat wokół ciebie się kręci. Działaj, zacznij działać. Nawyk zmieniaj przez pryzmat powtórzeń, przez pryzmat tego, ile razy padniesz, a nie ile razy masz komfortową sytuację, w której to wszystko działa, wszystko jest idealne. Bo za chwilę pojawi się w twoim życiu takie znienacka, które zweryfikuje twoją zmianę nawyków żywieniowych. Więc z taką refleksją Cię pozostawiam. I bardzo ważna informacja, tworzę dla Ciebie kurs dotyczący prawidłowej relacji z jedzeniem, w którym chciałbym obalić dużo mitów, w którym chciałbym rozłożyć dosłownie wszystko, co obiło się w internecie na czynniki pierwsze, omówić kwestie, za dużo gadania. Chcę przedstawić Ci w najbliższym czasie całą agendę po prostu takiego kursu. Natomiast chciałbym Cię również poprosić o to, żebyś pomogła, żebyś pomógł mi w kreowaniu tego kursu. Jeżeli masz jakiekolwiek sugestie, co w takim kursie powinno według Ciebie się znaleźć, co sprawia, że masz największą trudność w niejedzeniu słodyczy lub w utrzymaniu zdrowych nawyków żywieniowych, to daj proszę mi znać, napisz w komentarzu, podziel się ze mną tą opinią, bo to będzie dla mnie mega istotne, bo przecież ten kurs ma być dla Ciebie. Pozdrawiam Cię serdecznie, hej!